<clears throat> Dzień dobry. Słuchajcie, moi mili, walczę z ustawieniem kamery, w sensie telefonu, bo to jest po prostu telefon. Dzień dobry, witam na kanale Japur Shave. Zapraszam do odcinka pod tytułem Jeszcze bardziej wnikliwa recenzja mydła. Słuchajcie, podchodząc na całkowicie na spokojnie, jest mydło. Mydło, które, jak już widzę, troszeczkę poruszyło środowisko. Jedni są na tak, drudzy na nie. Z mydłem Wilkinson, słuchajcie, żeby nie być gołosłownym, moja przygoda zaczęła się od takiego mydełka, od czarnego. Tych czarnych mydełek zużyłem bodajże dwa. I z nimi troszeczkę walka była nierówna, ponieważ cały czas twierdziłem, że coś może ja nie potrafię zrobić, może nie umiem, może innym wychodzi to lepiej, czemu mi wychodzi to mydło zupełnie inaczej. Tutaj mamy jakby nową odsłonę, ponieważ i kolor tego mydła i zapewne skład, a wiecie, że składy to nie ja, jest inny. Zapach jest lekko przypominający, z tego co ja pamiętam, przypominający tamto mydło, natomiast jest też inne, inny zapach. Tutaj zdarłem już tą obwolutę, słuchajcie, ale to jest ta sama seria, tak samo się to nazywa, czyli Wilkinson Classic, a tutaj jest coś jeszcze z Sensitive'em poruszone, Wilkinson Sensitive, Sensitive, ale zapach, linia zapachowa ma być ta sama, opakowanie taka sama, to jest woda, woda po goleniu, no więc po prostu będziemy badać, co to możemy dostać w tym naszym jedynym w miarę sensownie zaopatrzonym pod względem tradycyjnego golenia sklepie na literę R. Ci, którzy wczoraj hop hop byli po mydełko, no to wiedzą, że jest i prastara. Miałem o prastara i Miraculum się nie wypowiadać, ale się wypowiem. Rząd na półce, gdzie są trzy ładnie produkty obok siebie poukładane. Wydawałoby się, że do tyłu na regale będzie tego pełno, czyli bierzcie, kupujcie, bo mamy tego dużo. W Krakowie, w dość dużym centrum handlowym, pięć sztuk mydełka. Więc po raz kolejny się zatrzeciewiłem, dlatego wjeżdża Wilkinson, który stoi praktycznie obok. I powiedzmy, że w konkurencyjnej cenie można kupić zarówno to mydło, jak i tą wodę. Testujemy. Jest pewna zmiana w ustawieniu, jest Mikrofon, nie wiem, czy on w ogóle działa, czy będzie różnica, czy nie, więc powiedzcie, czy to w ogóle słychać, czy dać sobie spokój, czy mój telefon na tyle dobrze nagrywa, żeby, żeby, żeby zaniechać z czymś takim tutaj stać. Niby świeci się na zielono, niby działa, nie wiem, co z tego będzie. Próba generalna, także wybaczcie, jeśli jest źle. Nie testowałem, nie próbowałem. Jedziemy z goleniem. Co robimy? Ja wielkich tutaj przygotowań nie zrobiłem, czyli otwieram mydło, chłodna woda wjeżdża do środka po brzeg, odstawiam na bok i mydełko się szykuje do golenia. Druga rzecz, jak widzieliście na poprzednim filmie, w jedynym słusznym kubku moczyłem pędzel. Pędzel się moczył bardzo długo, zamoczony praktycznie do samego czubeczka, więc dzisiaj moczy się do połowy. Nie ma to zbyt większego znaczenia w dłuższej perspektywie użytkowania i tak dalej, ale mam nadzieję, że tej wody będzie odrobinę mniej we włosiu, ponieważ wczoraj, jak zauważyliście, tej wody było mnóstwo. Co robimy dalej? Nie kombinujemy, tylko po prostu wilżymy twarz, tak jak to się mniej więcej powinno robić. Nie robimy żadnych zabiegów, że tak powiem, przygotowywujących, czyli nie ma tu gorącego prysznica, nie ma olejków, nie ma nic. Testujemy mydełko. No i tak też zrobiłem. Twarz wilgotna, ręcznik przygotowany. Co dalej? Słuchajcie, nic dalej więcej, tylko obok tego wszystkiego leżą przeważnie takie maszynki. Plastic Fantastic, Wilkinson. To jest chyba ostatnia wersja, która jest możliwa do kupienia. Wcześniej były z inną rączką. <clears throat> Więc tak też e, zrobię. Dwuczęściowa, ciężka dość rączka z takim metalowym tutaj wkładem i jaką żyletkę, jakąkolwiek. Ja wylosowałem Polsilver. Nie proponuję Wam zakładać żyletek Wilkinson. Dlaczego? Dlatego, że ostatnia moja próba założenia tej żyletki, golenie się nią, no w skutkach była iście opłakana. Więc dzisiaj żyletka Polsilver Extra Stainless, już bez, bez logo, bez niczego, więc nie wiadomo, co to jest za żyletka. Po prostu sobie ją tutaj zakładam. Tak się będziemy golić, po prostu.
Słuchajcie, z tymi maszynkami to też jest różnie. Oprócz tego, że żyletka po bokach nie wystaje, więc to może być bardzo dobre rozwiązanie dla naprawdę początkujących. Natomiast nie obiecujcie sobie po tej maszynce doznań godnych choćby nawet R osiemdziesiąt dziewięć, która jest chyba najbardziej popularna, czyli Mule, Edwin Jagger, Parker, nie wiem co tam sobie wymyślicie, z cyfrą osiemdziesiąt dziewięć, na pewno to nie będzie to samo. Tyle, ile do Was tutaj mówię, mydło się już namoczyło, ja to po prostu wyleję. Pędzel zrobię to samo, co na poprzednim filmie, czyli jest wstrząśnięty, troszkę może lepiej. No i próbujemy. Pokazuję do ekranu, żeby nie było, co się tu buduje. Twarde mydełko oczywiście, to nie jest plastelina, to nie jest nic, to jest taka konsystencja, jaka by nam zależała, żeby powiedzmy nasze polskie marki nauczyły się robić takich twardych mydełek, ponieważ obiecujemy sobie, że i wydajność takiego mydła jest większa, że i nie wiem, może właściwości jakieś są lepsze. Ja tam powiem Wam szczerze, że mydło ma być mydło. Jeśli nie trafimy zapachem, to dobrze, żeby się szybko zużyło. Jak trafimy zapachem, chcemy, żeby było jak najdłużej. No i cóż, nabijamy. Słuchajcie, z komentarzy, które się pojawiły, czemu, co by to zrobić, żeby do miseczki przełożyć, żeby to... Słuchajcie, nie, nie zgodzę się z Wami, dlatego że to mydło, robiąc z tego wiórki, przekładając do innych miseczek i tak dalej, może się okazać, że nie trafimy z ilością mydła, którą potrzebujemy. Ponieważ to mydło, z tego co pamiętam, z wersji tej czarnej, potrzebujemy go chyba znacznie więcej. Ja moczę końcóweczki jeszcze. Znacznie więcej potrzebujemy, znacznie, znacznie. Więc to jest takie wróżenie z fusów. Jeśli nabijemy z tygielka, przede wszystkim widzimy, co się na pędzlu tworzy, ile tego mydła już tutaj mamy. No i możemy na podstawie tego, tej obserwacji możemy zobaczyć, ile, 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 ile tego mydła potrzebujemy. Poza tym mydło nie jest na tyle drogie, żeby martwić się o to, że nam się zepsuje. No jak się zepsuje, to trudno. Mydła raczej się nie psują, jeśli są w dobry sposób przechowywane, więc to też taka bójda na resorach. Troszkę, no a jak wiadomo, jest ciepło, jest woda. Do tego zostaje nam naskórek, zostają nam nasze bakterie, które nosimy na twarzy. No to słuchajcie, wtedy oczywiście możemy się spodziewać rozkwitu. <laughs> Dobra, zapach. Kupując to mydło i tę wodę, myślałem, że to będzie zapach stricte kontynuowany z tego czarnego Wilkinsona, kiedy ja zaczynałem tradycyjne, czyli gdzieś dwutysięczny rok. Wtedy też wodę taką miałem w czarnej, szarej, dymionej butelce. I na pierwszy rzut oka wydaje się, że to jest podobne. Natomiast jak tutaj masujemy, rozrabiamy, bawimy się tym mydełkiem, to jest zupełnie coś, coś innego. Słuchajcie, to nie jest brzydki zapach. Raczej bym nazwał go sportowym, ale to jest zapach z tych zapachów typu barbus, lekko chemiczny, lekko sztuczny, po prostu. Pędzel nie pomaga temu mydłu w tym, żeby się dobrze wyrobiło, ponieważ dzik, jak to dzik, przynajmniej ten egzemplarz jest nieobliczalny. Nigdy nie wiem, ile jest wody w nim, nigdy nie wiem, ile mm, mydła do niego wchodzi. To jest pędzel dla mnie zagadka cały czas. Ale zobaczcie, mydełko bardzo fajne. Pianka jakaś jest, w sensie to nie jest piana taka puszysta, tylko raczej to jest taka ciągutka. Spróbuję dołożyć jeszcze troszeczkę wody. Nie za dużo, by nie przeholować. Druga strona też niech wody poczuje. To już jest rzadsze. Już tak jakbym zepsuł. Hmm. <laughs> Słuchajcie, no bardziej wnikliwie się już nie da tego wyrobić. Pędzel wydaje się nabity ładnie, więc drugie przejście bez problemu. Na twarzy jest dość gęsto. Zobaczcie, to się wszystko chce ciągnąć, więc warstwa jest odpowiednia. Poślizg pod palcem jak najbardziej czuję, więc będzie fajnie. No i teraz jakby troszeczkę na siłę i trochę do kompletu ten Wilkinson czarny. Dlaczego ten czarny, a nie motylek? Bo tym się przyjemniej mi goli niż motylkiem. To jest to, co kiedyś mówiłem, testując chyba maszynkę Bokera, takiego czarnego motylkowego, że Boker jest agresywny, ale jest mega skuteczny. A Wilkinson ma tą agresję mocno schowaną, mocno ukrytą i jest niemiły przez to na twarzy i nigdy nie wiesz, co się tam dzieje. Ta maszynka z kolei, oprócz tego, że jest lekka, plastikowa i niezbyt dobrze wyglądająca, potrafi dać fajne golenie, tylko trzeba znaleźć fajną żyletkę do tego. Poza tym wszelkiego rodzaju wyjazdy, yy, wydaje się być tępa żyletka. Bez dwóch zdań. Mój zarost jest ściągnięty w tym momencie troszeczkę. Ja tutaj specjalnie troszeczkę zagaduję, bo chcę zobaczyć, czy ta piana mi nie zniknie. No widzicie, jest w miarę stabilna. Troszeczkę może przerzedziała gdzieś w niektórych, ale to nie jest nic katastrofalnego. Tutaj, żeby nie przypinać sobie orderów, słuchajcie, pierwszym kolegą, który pokazywał to mydło, jest bodajże Rice. Co warte odnotowania, nic nie szczypie, nic nie piecze. Teraz troszeczkę więcej wody na maszynce i ten poślizg jeszcze lepszy.
Coś mnie to swędzi, słuchajcie, przepraszam najmocniej. No i co, jesteśmy po pierwszym przejściu. Ja spłuczę, zobaczę, co tam się dzieje. Poślizg został. Naprawdę poślizg jest bardzo, bardzo przyjemny. Nie jest to poziom, słuchajcie, fenomenalny. Nie jest to poziom zachwycający, ale ten poślizg jest tu. Tu ten poślizg jest, słuchajcie, naprawdę na przyzwoitym, odczuwalnie najlepszym poziomie spośród wszystkich właściwości, bo brakuje mi tutaj, hmm, już Wam powiem, czego mi brakuje. Brakuje mi tutaj troszeczkę amortyzacji i takiego, takiej ochrony. O ile ciągutki fajnie się z mydełka robią, o tyle, słuchajcie, nie bardzo w, tych, w, ty, w tej dziedzinie to mydło jest jakieś ekstra. No i tu jest koniec. Tu już nic więcej w pędzlu nie ma. Czyli co? Dwa przejścia robimy. Wyciskamy, trochę tej wody jednak w środku było i mamy jeszcze tyle. Czyli mamy mniej więcej tyle, żeby się... To właśnie to trzeba długo, długo nabijać i tutaj śmieszki, nie śmieszki. Jeśli sobie radzimy i odmierzamy czas nabijania, no to jest ok. I wtedy mniej więcej wiemy ile. Jeśli robimy to sposobem na wagę, czyli tak jak kolega z Wielkiej Brytwanny idzie, mierzy, grama, gramy sobie wydziela do mydełka, no to możemy i tak, no to też jest jakiś sposób. E, oczywiście e, obydwoje, rozumiem, robią to w ramach testów, czy tyle mydła wystarczy, czy nie. Natomiast ja troszkę śmieszkując oczywiście, to słuchajcie, dajcie duży cudzysłów, uśmiechnijcie się, ze dwa razy podskoczcie, hop hop. Będzie fajnie, będzie przyjemniej, będzie śmieszniej. To nasze golenie, słuchajcie, to, to, to nasze taka wspólna, ta taka nasza wspólna pasja niech nas raczej łączy niż dzieli. To jest przede wszystkim. Ja wiem, że to jest wyzwanie i wręcz niemożliwe w naszym społeczeństwie do zrobienia.
Tutaj te moje włosy, które w różnym dziwnym kątach, różnych dziwnych, słuchajcie, rosną, są nie do ogolenia przez tą maszynkę. Natomiast powiem Wam, że bardzo fajne golenie wychodzi. Naprawdę bardzo fajne golenie wychodzi. Podsumowanie już w głowie mam. O, tu nieprzyjemnie. Tu nieprzyjemnie było. Co zresztą widać. To jest właśnie brak kontroli w plastikowej głowicy nad żyletką. Słuchajcie, jak golenie przed niedzielnym obiadem, zasią-, zas-, zasiądziecie z takim zapachem do stołu i w ten sposób z twarzą ogoloną nie ma najmniejszej, yy, nie ma najmniejszego wstydu. Jesteście fajnie ogoleni. Są momenty na twarzy, gdzie jest perfekcyjnie. Są momenty, gdzie należałoby jeszcze troszkę popracować, natomiast nie tą maszynką i na pewno nie z tą żyletką. Ogólne wrażenie mydła. Suche ręce, słuchajcie, a tutaj delikatnie gdzieś wilgoć na twarzy została i poślizg jest, więc to jest naprawdę bardzo fajne mydło pod tym względem.
Pod tym względem bardzo fajne mydełko. Yy, czy warto? Słuchajcie, yy, w ramach eksperymentu warto. Na promocji około dwanaście złotych, czy czternaście, więc to są kwoty porównywalne do naszych polskich, że tak powiem, <clears throat> odpowiedników. Przy czym nie ma odpowiedników, bo to jest mydło twarde. trzydzieści miesięcy po otwarciu, więc ho, ho, ho. Słuchajcie, jedno z dłuższych, wszyscy dają rok, pół roku. Sprawdźcie to naprawdę. Więc pod tym względem naprawdę to mydło może być przyjemne, bo sobie je użyjemy wtedy, kiedy mamy ochotę. No a mamy na to bardzo długi czas, ten bezpieczny, gwarantowany. Dla mnie to mydełko ja mogę zarekomendować tylko i wyłącznie pod względem, pod względem takiego zaspokojenia swojej ciekawości. Wydaje się, że nie jest trudne do wyrobienia. Pozwólcie, że nagram jeszcze jeden, może dwa filmy z innymi pędzlami, po prostu tak dla siebie, dla Was, jeśli tylko chcecie. Nie jest to poziom ochrony tego wspomnianego naszego niedobrego Miraculum. Prastara jest lepszym kremem, lepsze efekty na twarzy, natomiast tam nie ma takiego poślizgu. Uwierzcie mi, nie ma takiego poślizgu, więc to tak, żeby porównać, porównać, porównać te nasze produkty, jedne i drugie, to jest, można powiedzieć, pod pewnymi względami lepsze jest ten Wilkinson. Alkoholu sporo. No, zapach chce nawiązać do tych starych, no, do tego starego, czarnego, dymionego takiego właśnie Wilkinsona. Może się podobać. Słuchajcie, no ja jestem na razie fajnie, miło zaskoczony. Biorę drugą dawkę. Ale znowu, ale znowu jest to zapach mocno, mocno sztuczny, więc i bardzo mu blisko do tego naszego Barbusa niebieskiego Classic. Nie są te nuty takie same, żebyście mnie źle nie zrozumieli. Natomiast ma wiele wspólnych cech. Ta sztuczność, ta taka proszkowatość, e, przy czym tu jest to na wyższym poziomie na pewno, jak chodzi o zapach, na lepszym poziomie. Natomiast jest sporo alkoholu, czuć to fajnie.
Może jakiś nawet minimalny efekt chłodzenia. Troszkę się skóra, zobaczcie, chce się kleić, więc jakieś nawilżenie, coś tam, coś tam, olejki działają. No nic, spróbujemy jeszcze raz. dwadzieścia pięć minut, ja nie przeciągam. Podsumowanie. Warto spróbować, trenujcie, to nie są drogie produkty, warto, warto, warto. O ile polecić mydełko za dwieście trzysta złotych jest łatwo, bo zawsze można wytłumaczyć. No słuchajcie, takie mydło musi działać, to jest raz, dwa, dwa, powiedzmy, że jak to tobie nie pasuje, no to w takim razie coś źle robisz i temat zamknięty. Natomiast z tymi tanimi produktami jest taki problem, że one faktycznie mają znaczące różnice, mają znaczące niedomagania. Trzeba się skupić i troszkę z przymrużeniem oka na to wszystko patrzeć. To ma być też zabawa, przyjemność, więc hop hop, hasło od zeszłego krótkiego filmiku, hop hop, działamy dalej. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Napiszcie mi, czy ten mikrofon działa, czy nie. Jak nie, to zostawiamy tak, jak było. Trzymajcie się, pa pa.